Czy Squid Game jest oparty na faktach i te zdjęcia, które widać na mnóstwie filmów, pochodzą z prawdziwego ośrodka, w którym serio grano o życie i kasę? Nie i nie. Historia, do której ludzie odnoszą się w tego rodzaju shortach, to nie scenariusz Squid Game, ale prawdziwa ludzka tragedia. Od lat sześćdziesiątych do prawie dziewięćdziesiątych w Korei Południowej trwał specyficzny proceder pozbywania się ludzi z marginesu, czyli między innymi bezdomnych, prostytutek czy sierot. Trafiali oni do miejsc, gdzie mieli nauczyć się, powiedzmy, lepszego życia w społeczeństwie. Największy taki obóz powstał w Busan, nazywał się Brothers Home. Oto wspomnienia jednej z osadzonych tam osób. Kiedy próbowałem spać, trzęsąc się nago, dowódca plutonu przyszedł i mnie zgwałcił. Robił mi to przez trzy kolejne noce, aż zostałem przeniesiony do innego plutonu. Można znaleźć wiele takich historii, w żadnej jednak nie przeczytacie, że w tego rodzaju miejscach organizowano zawody, w których porażka oznaczała śmierć, a wygrana przybliżała do zdobycia głównej nagrody, czyli hajsu. Ludzi, których tam osadzano, wykorzystywano jako tanią siłę roboczą. Jednostki i grupy, które nie wyrabiały pewnych norm, po prostu były torturowane. Ośrodki były prowadzone w stylu dyktatora władającego małą armią, w której za niesubordynację karano katowaniem nieraz prowadzącym do śmierci. Dowódcy poszczególnych plutonów mieli ciche przyzwolenia na gwałty i pobicia. Przypomnę tylko, że mówimy o Korei Południowej, a nie Północnej. Sprawa ujrzała światło dzienne po tym, jak niektórym osadzonym udało się uciec i opowiedzieć o tragediach, do jakich tam dochodziło. Odpowiedzialni za to jednak nie zostali ukarani, a osoby, które przeżyły to piekło, wciąż organizują demonstracje, domagając się sprawiedliwości. No dobra, ale skąd te zdjęcia w takim razie? Wszystkie materiały użyte w tym filmie to prace artystyczne F. Levanta, byłego antropologa i pisarza, który swoją twórczością oddaje hołd legendom i opowieściom ludowym. Jak sam pisze, te historie to symulacja życia w kraju, w którym budzimy się ze snów i koszmarów, by odkryć, że wszystko było prawdą przez cały czas. No i to ostatnie chyba idealnie oddaje sytuację, w jakiej znaleźli się osadzeni w tego rodzaju ośrodkach. Budząc się, uświadamiali sobie, że miejsce, w którym są, to nie jest sen. Squid Game nie jest opartym na faktach serialem fabularnym, ale może przypominać o tej tragedii. Twórca Hwang Dong-hyuk mówił, że w Squid Games chciał pokazać nierówności kapitalistycznego świata. Ciężki temat ogólnie, daj znać, co o tym sądzisz i czy widzisz wokół siebie te nierówności i na przykład czy bogatsi mają lżej, albo czy rzeczywiście mogą więcej. Miłego, dzięki, nara!